Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z krzyżówkami, z rodziną krzyżówek, słuchajcie. Sprawdzamy, sprawdzamy te wszystkie krzyżóweczki, co prawda dzisiaj jest czwartek, wydawałoby się, że powinna być taka przerwa na premierkę, tak, ale nie ma premierki, nie ma dzisiaj premierki, przynajmniej ja na stronie Lotto tej premierki nie widziałem, no więc zakładamy, że jej nie ma, słuchajcie, no a jak jej nie ma, no to lecimy dalej z krzyżóweczkami. No mieliśmy już krzyżówkę, mieliśmy krzyżówkę X L, dziś będzie krzyżówka X X L, no a na następnym drapingu, słuchajcie, będzie wielka krzyżówka, ta za trzydzieści złotych, na którą wszyscy absolutnie, tak mi się przynajmniej wydaje, czekamy. No i co, na razie no był pustak, był zwrocik, tak, ale zobaczymy, zobaczymy co dzisiaj, słuchajcie, będzie w tej krzyżówce X X L. No zasady znamy, no przecież przed chwilą dwie krzyżówki, no jak gdyby przed chwilą, jak puścimy odcinek po odcinku, to przed chwilą zdrapaliśmy, zresztą nie ma co tu tłumaczyć, tutaj zasady są naprawdę znane. No jedynie mogę tutaj przypomnieć, że trzy słowa to będzie dyszka, no a potem tutaj dokładnie tak jak jest dwie, dwie dychy, trzy dychy, pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc, dwadzieścia tysięcy, no i sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli główna wygrana, to by była moc. Mamy bonus, tutaj mamy mnożnik, mnożnik jest tylko do tej krzyżówki, jeżeli by taki był potrzebny, tak, bo najpierw trzeba wygrać, żeby mieć co pomnożyć. To co? Bierzemy się i drapiemy, słuchajcie, no jak gdyby na dzisiejszy draping jest wkład dyszka, no ale ogólnie to mamy czterdzieści osiem złotych na ten całościowo krzyżówkowy wkład. No i zobaczymy, co dzisiaj nam wyjdzie. Ale zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Tam na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Właśnie takich z krzyżówkami, z liniami, premierek, tak, no bo przecież ta premierka w końcu będzie, słuchajcie. Na pewno, może za tydzień, może za dwa, ale będzie. Wiadomo sprawa. No i z miksikami, miksikami już mówiłem, <laughs> z gier komputerowych, no i wiele, wiele innych. Będzie mi też bardzo miło, jak zostawisz łapeczkę w górę, no i jakiś komentarz, słuchajcie, pod filmem. To co? Lecimy, lecimy bez zbędnego gadania, bez zbędnego przyciągania. Bo chociaż wiecie, że ja się zawsze rozgadam, bo ja, się tutaj, bo ja to ja. Ale słuchajcie, jest A! Oczywiście pozdrawiam wszystkich Adamów i wszystkich, wszystkich, wszystkich oglądających, żeby nie przeciągać, żeby te odcinki nie były jakoś bardzo długie. Już nie będę tak dosłownie wszystkich pozdrawiać. Więc po prostu bierzemy się za drapanie. Tu. Tutaj fajnie. Ja bardzo lubię, jak zaczynamy od takiego A, bo to bardzo przejaśni nam całą, słuchajcie, krzyżówkę.
To nie znaczy, że gdzieś tam się nie pomylę, nie? <laughs> To wiadomo, bo ja to ja. Dobra, lecimy z kolejną krzyżówką. Bo tu już wydaje mi się, że wszystkie A jest zdrapane. No słuchajcie, jak zaczynamy od A, może tu naprawdę będzie jakaś wielka, wielka wygrana. Słuchajcie, takie na przykład dwadzieścia tysięcy. To by była moc, naprawdę moc. A tu jeszcze jest, przy Adzie. Dobra, chyba A zdrapane. Lecimy z ostatnią krzyżóweczką. Tą, która może mieć mnożnik. Jest A, tutaj jest A. Tutaj w tym miejscu. Tu i to by było na tyle. Wiecie co, wydaje mi się, że... A, jeszcze tutaj w bonusie, że tą zdrapkę chyba drapie się najdłużej. Tak mi się wydaje, że nawet wielką krzyżówkę jakoś tak nie drapie się aż tak długo, jak właśnie krzyżówkę X X L. Ale to jest tylko moje subiektyw-, taka moja subiektywna opinia. Śmiało jestem ciekaw, co wy na to w komentarzach, którą wam się najprzyjemniej drapie. No wiadomo, że najszybciej tą za trzy złote. Mamy Y, szukamy Y. Ale w sumie, którą najprzyjemniej się wam drapie, to jest tym jest bardzo ciekaw. M-, może właśnie tą, takie trzy małe krzyżówki? No w sumie X L to dwie małe krzyżówki, więc w sumie bardzo podobnie. No dobra, rozejrzyjmy się za tym Y. Jedno Y zdrapane, ale drugiego nie widzę. Tutaj jest Y.
W tym miejscu. I to by też było na tyle. Ja, wiecie, że ja nie jestem jakimś wielkim mił- miłośnikiem krzyżówek. Po prostu ciężko, długo mi się je drapie, tak? Tak wolę z wami trochę porozmawiać, a tak to bardziej się skupiam na tym drapaniu. Ten odcinek wychodzi taki długawy. Co nie znaczy, że nie lubię krzyżówek. No tylko raczej, powiedzmy, nie bardzo mi z nimi po drodze. No ale jakby jeszcze zaczęły sypać jakimiś wygranymi, to myślę, że te drogi na pewno bardziej by się zeszły. Ale też śmiało piszcie w komentarzach właśnie, czy chcecie więcej jednak krzyżówek, czy bardziej może linii, czy, czy miksików, czy, czy takich droższych zdrapek, czy tych tańszych właśnie za dwa złote, za złotówkę. Na pewno będą wszystkie na moim kanale. Tego możecie być pewni. No tylko pytanie, jaka częstotliwość danej. Dobra, myślę, że Y zdrapane. Czas na literkę P. Lecimy. Jedno, co mogę wam od razu powiedzieć, nie będę naddrapywać. To nie, nie, nie. To ja chcę całe emocje, słuchajcie, z wami spędzić, a nie, że po prostu, wiecie, naddrapać i nie czuję tego, żeby tak naddrapane i tylko o, wygrałem, słuchajcie, jest, tu już jest wydrapane, nie wiem, yy, siedem słów, mam pięć stów, nie? No tak jakoś, gdzie te emocje takie, mam poczucie przynajmniej. Ale śmiało, jeżeli macie inne, inaczej uważacie, śmiało też wyraźcie to w komentarzach. Dobra, zajmijmy się tą literką P. Coś mi uciekają, tu jest. Tu jest na pewno literka P. Tutaj, tu. Tutaj i to, tu, tu jeszcze. Dobra, i to chyba by było jak na razie na tyle. Lecimy dalej. U. No to jedziemy z literką U. Jest i U. Tutaj mamy U.
Tu się U znajduje. Jak na razie nie ma, no ale tak mało, że nie dziwne, że jeszcze nie ma żadnego słowa. No jakieś będzie na pewno, bo to nie wierzę, żeby ani jedno się nie pokazało. Ale chyba to U już wszędzie, słuchajcie, zostało zdrapane. No a jak nie, to na pewno je znajdziemy. Lećmy dalej. V. O, to game over. Słuchajcie, to przelecimy bardzo szybko. Raczej tego V nigdzie tutaj nie ma. No może być gdzieś tam się znaleźć. Nie ma, więc od razu lećmy dalej. B. No literka B już jak najbardziej występuje. Chociażby o tutaj w tym miejscu. Tutaj, tu. Szkoda, że nie ma O. Ale może jeszcze będzie. Może jeszcze, słuchajcie, będzie. Dobra, chyba B jest zdrapane, a czy tutaj? Hm, w ogóle by nie było B w całej krzyżówce, słuchajcie, no chyba nie ma. Chyba nie ma, ja przynajmniej nie widzę. Lećmy dalej. Tutaj mamy literkę B. I też nie za dużo, bo to by było na tyle. Lećmy następne, środkowy rządek. Jest R. R na pewno gdzieś występuje, gdzieś mi tam mignęło. Tutaj mamy R. Patrzcie, tutaj jest P. Było P. Przeoczyłem. Tutaj jest też R. Tu mamy R. I to by było na tyle. Lecimy dalej. To jest jak najbardziej R K. Tutaj w tym miejscu, tu, tutaj i tutaj. Fajnie, trochę się tutaj posypało. Przyjemnie, miło, miło. Oby tak dalej. Tu mamy jeszcze R.
Tutaj, tutaj. No, Rzym jak najbardziej jest na R, choć na Ż, ale na R. I lecimy dalej. A tu jeszcze jest. Wiecie, w ostatniej chwili mi w oko wpadło. To R i tu. Dobra, lecimy. Teraz gwiazdkę zdrapiemy. D. D to jest tutaj w tym miejscu i D mamy od razu tu. Możemy sobie odhaczyć. No niestety O, N, I i S. Żeby był Adonis. No brak, brak tego Adonisa jak na razie, jak na razie. Ale najpierw skupmy się tutaj na literce D. Nie widzę, lećmy dalej. Jest i Ada, słuchajcie, jest Ada. Mam nadzieję, że po drugiej stronie jakaś Ada jest. Pozdrawiam cię, Ado. Słuchajcie, mamy pierwszy wyraz, mamy pierwsze słowo. No niestety tylko jedno jak na razie. <laughs> Jeszcze minimum dwa, żeby cokolwiek dostać, no ale wszystko przed nami. Szukamy dalej D. I tutaj w tym miejscu. I to by było na tyle. Tu mamy D. Tutaj D. Tu i B też występowało, prawda? Tak. I mamy słowo, mamy drab, słuchajcie. Już kolejne, ale z innej krzyżówki, więc to się nie liczy. Cały czas mamy tylko po jednym słowie. Ale skupmy się, gdzie tu jeszcze to D może być. Chyba nie ma więcej, ja już więcej nie widzę. No to lećmy z kolejnym, lecimy z kolejnym. Teraz znak zapytania. Z. No to szukamy tej Zetki. Tutaj mamy Z.
Tylko to jedna zetka była, słuchajcie, chyba tak, na to wychodzi. No trudno, mówi się trudno, drapie się dalej, lecimy dalej. G. Tutaj jest na pewno G. Gdzie jeszcze to G może się znajdzie? Patrzcie, tu jest jeszcze Z. Hm, teraz to widzę, nie? Teraz to widzę. Ale tutaj mamy G. I to by było chyba na tyle tutaj tych dwóch literek. Lecimy dalej, szukam literki G. Dobra, tutaj nie ma. A czy tutaj będzie? Jest. Chociażby tutaj. Ale tylko tutaj, tylko w tym jednym miejscu się znalazło. Więc lecimy dalej. C. Szukamy literki C. Chociażby tutaj. Też tutaj w tym miejscu. Jest kolejne C. I tu. I to by było chyba na tyle tych literek. Lecimy dalej. Tutaj jest C, tutaj jest C. Finish. W. W, szukamy literki W. Jest W tutaj w tym miejscu. Tu jest. Tutaj w tym miejscu. Patrzcie, kolejna Z-ka. Tu jeszcze jest G. Ale W nie widzę. Lecimy dalej. No jak zwykle dużo przeoczyłem, ale tak jak ja to często mówię, słuchajcie, w końcu potem znajdujemy je, więc to nie jest tak strasznie, jak mogłoby być, że biorę, drę, zdrapkę, a nie ma, nie ma wygranej, a tam, a tam jest, słuchajcie, główna wygrana. To by był dramat, to byłby dramat. No dobra, ale skupmy się jeszcze na literce W.
Tutaj. I chyba to by było na tyle. Chyba trzeba iść drapać dalej. Ostatni rządek. Jest L. Ja mówię, no gdzie jest? Gdzie to się pochowało? Jest L K. Tutaj nawet dwa koło, dwie koło siebie. Tu mamy L, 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 L. Więcej nie widzę. A czy tu? Tutaj jest. Tutaj na pewno też jest. Jako lato. Tutaj w tym miejscu. I lecimy tu. Tutaj jest L. I to by było chyba na tyle. Lecimy teraz znak zapytania, co nam powie. I. No to jedziemy i szukamy. Tutaj jest I, ale cały czas to nie jest słowo, to nie jest wyraz. Tutaj jest też I. I to by było na tyle. Tu mamy też I, zdrapmy sobie od razu. Tutaj, tutaj. Tu w tym miejscu. Dobra, i to by było chyba na tyle. A czy tutaj będzie gdzieś I? No jest, jasne, że jest. Tutaj, tu w tym miejscu. Jak i tutaj również. I to by było chyba na tyle, a nie, przepraszam, jeszcze tu, no imperium, no jak, jakie to by było imperium bez i, słuchajcie. Rzucam okiem, rzucam okiem, jak najbardziej, jak najmniej chcę ominąć, lećmy dalej. F. Wiecie, to, to się spodziewaliście, nie, że jak ja z taką dużą krzyżówką, to będę się mylił, to będę się mylił i na pewno będzie długi odcinek. <laughs> Tak to już jest. F, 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 F. Słuchajcie, nie widzę tej F-ki nigdzie. Nie, tutaj jest, dobra. Ale chyba tylko tutaj, więc lećmy dalej. Czy tutaj jest więcej tych F? Tu, ale wyrazu nie mamy jeszcze. I więcej F-ki nie widzę. A tu?
Też niestety F nie, niewidocznym jest. Lecimy, słuchajcie. Jest E, no i fajnie, A, E. Chociaż no, wydawałoby się, że o, na pewno będzie wygrane, jak jest i A, i E, ale to, to tak, tak nie działa. Tak czy owak, na pewno trochę sobie tutaj podrapiemy, bo to jest zawsze takie, taka literka, która no występuje po prostu w, słow, w, w dużej ilości słów. Na przykład tutaj, tu, tu, tutaj również. I to chyba jest na tyle, nie widzę więcej. A tu? Dobra. I chyba E zdrapany. No mogłoby być trochę więcej tego E. Lećmy dalej. Tutaj jest jeszcze E. Tu. Tutaj. I finish. I finish. Słuchajcie, nie ma S-ki, na pewno nie ma N-ki, nie ma też O. No więc wiemy, że niestety bonusu niestety, słuchajcie, nie będzie, no ale może cały czas być wygrana przedostatnia literka, chociaż jak na razie słabo, chyba że aż tak dużo przeoczyłem, to co też jest możliwe, ale teraz skupmy się na literze T. Tutaj jest literka T. Lećmy dalej. Tu jest T. Tutaj. No trochę jest tego T, fajnie. Ale niestety dalej bez wygranej, słuchajcie, dalej bez wygranej, dalej bez nawet jakiejś specjalnie większej szansy na wygranej tak naprawdę, bo tu jest słowo i tu jest słowo, więc słabo, no ale dobra, nie poddajemy się, lecimy z T. Tutaj, tutaj i tu w tym miejscu, a jeszcze tu. Przedostatnie to N. N-kę mamy tu. Tu mamy, tu i coś czuję, że dużo przeczułem. Patrzcie, jest T. Za chwilę sobie jeszcze przelecimy. Tutaj jest też N. Tutaj jest N, C też było, patrzcie.
L, przeoczyliśmy L, słuchajcie, i mamy Lubawa. No ale cały czas mamy w po jednym wyrazie, no jeszcze tutaj przeglądam już tak dla pewności, tak dokładniej lecę tutaj to, ale no bo i tak jest ostatnie już słowo, ostatnia literka. No ale tak to by było na tyle. Lećmy tutaj, patrzymy tą N-kę, tu teraz sobie zdrapiemy tą N-kę, ale na pewno nie ma O i nie ma S. Jest Unia, jest Ada, słuchajcie, jeszcze jedno tu i będzie wygrana. Tu mamy N, tu mamy N, tu mamy N. Patrzę cały czas, czy coś tutaj nie przeoczyłem. O, szkoda, że nie było O. Patrzcie, tu by było O, tu by było O i już były dwie dyszki. No dobrze, ale tu mamy N. K nie było niestety. Tu jest N, ale S-ki nie było. Była L K. No ale co z tego, jak i tak nie było H ani O. No i tak by było na tyle, słuchajcie, tu mamy dwa wyrazy. I lecimy tutaj, N. Niezmiennie tą N-kę drapiemy. Jest Ren. Czyli mamy tutaj dwa, jeszcze jedno jakby się trafiło. Tu jest O, N jest, ale znowu to O nas blokuje, patrzcie, tu jakby jedno O jeszcze było, patrzcie, tu by było dwadzieścia, tu by było dwadzieścia. Mogłoby być miło, mogłoby być miło, słuchajcie. Ale chyba nie będzie, bo nie ma tutaj. No dobra, lećmy, patrzcie, Zetka była już, teraz już lecimy na powtórzenie, na pow-, tutaj powtórki, takie szukamy tego, co pominąłem. O nie było, S nie było, K nie było, M-ki nie było, H również zabrakło. No niestety. Tu jest pudło, tu już tak trochę patrzyłem, ale T jest, ok, ale nie daje nam wygranej, bo nie ma K. Tutaj jeszcze T zdrapałem. A szkoda, bo tu naprawdę śmiało mogłoby jeszcze jedno być. No dobrze, i tu N, tu, ale no wygranej nam nie daje, w ogóle nic nam nie daje.
Tu jest jeszcze Zetka. Dobrze, słuchajcie, jest grubsza, to by było na tyle. Niestety w krzyżówce X X L mamy pustaka. Sprawdźmy kontrolne, co by się upewnić. Widzę, jest R, jest U i E. W bonusiku co było? W bonusiku było pięćdziesiąt złotych. Szkoda, szkoda, bardzo by przyjemnie by było, jakby takie pięćdziesiąt wpadło. Jeszcze sprawdzimy sobie mnożnik, a mnożnik razy trzy. Patrzcie, jakby była tutaj dyszka zwrocik, to byśmy tak naprawdę mieli trzydzieści złotych. No to co? No to czas, słuchajcie, na króciutkie podsumowanie. Jako dzisiejszy draping to była krzyżówka X X L, długi draping, bardzo długi wyszedł, no taki to wyszedł, a następny będzie jeszcze dłuższy, bo będzie wielka krzyżówka. Mam nadzieję, że się nie gniewacie, a wręcz odwrotnie, może się cieszycie i uhonorujecie to łapeczką w górę, że tak, taki długi odcinek był. No ale tak czy owak, krzyżówka X X L z numerem piętnaście, niestety pustak, czyli dokładnie na całą rodzinę linii. To czeka przed nami jeszcze wielka krzyżówka. Ona sobie jasne czeka, ale krzyżówka X X L pustak, krzyżówka zwykła za trzy złote pustak, jednak na razie tylko krzyżówka X L dała nam pięć złotych zwrotu. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Takie błyskawiczne tylko, słuchajcie, subskrypcja, jeżeli dotrwałeś do, do końca, wielkie, wielkie dzięki, że jesteś, ale subskrypcja, łapeczka i komentarz, wielkie, wielkie dzięki za oglądanie, że taki długi odcinek tutaj ze mną wytrzymałeś. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!